Z jeszcze większym Gerardem Cieślikiem w składzie. No i co się wtedy stało? Wtedy Górnik wygrał trzy do jednego. To była niespodzianka, to była sensacja, a później się okazało, że wcale nie przypadek, bo proszę sobie wyobrazić, że w czterdziestu czterech meczach rozgrywanych w Zabrzu Ruch wygrywał tylko trzykrotnie. Co ciekawe, zawsze dwa do jednego, a ty przynajmniej jeden z tych meczów, Mariusz, pamiętasz dobrze, bo to było jednocześnie ostatnie zwycięstwo Ruchu tutaj na stadionie w Zabrzu. Wtedy strzeliłeś gola. I znowu było dwa jeden oczywiście.
Tak, rzeczywiście, no bardzo trudno zawsze Ruchowi się tutaj grało na tym stadionie. Każdy wynik był nieprzewidywalny, tak jak rozpocząłeś od tego, że była sensacja. Ruch mimo tego, że był faworytem, przegrał. Ale to tylko
Statystyka, tak?
statystyka.
Przed nami minuta ciszy.
Mhm.
Myślę, że słyszeli Państwo słowa wygłoszone przez spikera na stadionie Górnika. Jeśli nie, Piotr Szczur, wieloletni kibic Górnika Zabrze z Łazisk Górnych, kilka dni temu zmarł. Nie doczekał tych kolejnych osiemdziesiątych dziewiątych derbów, derbów, na które trzeba było czekać ponad prawie, przepraszam, prawie cztery i pół roku, bo przecież Ruchu Chorzów przez cztery ostatnie sezony nie było w Ekstraklasie.
Tak, rzeczywiście Ruchu nie było. Na pewno dlatego tutaj ten światek piłkarski na Śląsku był uboższy, ponieważ tak jak już niejednokrotnie dzisiaj mówiliśmy, to są bardzo ważne mecze, a dla wszystkich tutaj, nawet dla przeciwników Ruchu, liga bez Ruchu nie miała tego samego wymiaru.
Przywitanie kapitanów Jerzy Brzęczek i Wojciech Grzyb. Oni spełniają tę zaszczytną, honorową rolę w swoich, w swoich drużynach. Już za chwilę początek meczu. Widzą Państwo nowego piłkarza w Ruchu Chorzów, Toni Golem, ostatnio w Górniku Łęczna. Trafił, trafił kilka dni temu tak naprawdę, jeśli chodzi o formalności do Ruchu. Oczywiście mówiło się o tym dużo, dużo wcześniej. Był tutaj, trenował. No i okazuje się, że nowy piłkarz w takiej najbardziej odpowiedniej chwili. Pytanie, jak ten debiut Golema tutaj wypadnie, ale ta plaga kontuzji no, wymusiła jakieś ruchy i oczywiście przyjście piłkarza było tutaj bardzo, bardzo pomocne.
Tak, na pewno tutaj akurat działacze trafili z tym transferem w odpowiednim momencie.
Trener też miał ograniczone pole manewru i tak jak wspomniałeś, mimo tego, że to nie jest w klubie bardzo krótko i nie miał za dużo możliwości z zawodnikami, ze swoimi nowymi kolegami z szatni trenować. Dzisiaj wybieg na murawę, wybieg w bardzo ważnym meczu dla, dla wszystkich, dla drużyny, dla kibiców. W związku z tym no, jesteśmy na pewno ciekawi, jak się zaprezentuje.
Pierwsza długa piłka od Tomasza Hajty w stronę Moskala. Nie było łatwo dobrze, skutecznie odegrać piłkę po tym zagraniu. Górnik piłkę traci, z zabocznej linii rozpocznie chorzowski Ruch. Michał Osiński. Daleko w stronę Pulkowskiego. Można było spodziewać się, że te pierwsze minuty będą wyglądały właśnie tak. Jak najwięcej odbiorów, jak najmniej strat, jak najwięcej zdrowia trzeba też zostawić w tych pierwszych minutach, by uporządkować grę, pokazać, kto tutaj rządzi.
Tak, w, w wspominkach byłych wielkich piłkarzy Ruchu Górnika dało się słyszeć tą nutę, że zawsze było ostro, zawsze było twardo. I nie może być dzisiaj inaczej. Na pewno ten dzisiejszy mecz będzie również bardzo, bardzo twardy.
Janoszka, efektowne zwody i gwizdek sędziego, który dopatrzył się przewinienia Mariusza Pawelca. Próbował Janoszka w ostatnim meczu z Zagłębiem Sosnowiec zdobyć fantastyczną bramkę. Uderzył, będąc kilkanaście metrów od bramki Sosnowiczan. Uderzył pięknie piłkę nożycami, ale wtedy bramki nie zdobył. Cały czas na nią czeka, na pierwszego gola w Ekstraklasie. No, Martin Fabusz to na pewno człowiek, którego trzeba teraz przypilnować. Przy nim Maris Smirnovs. Zobaczmy. No! Bardzo groźnie wstrzelona piłka w pole karne Górnika Zabrze. Pierwsza udana interwencja Peszkowicza.
Bardzo ładne dośrodkowanie rzutu wolnego i tutaj rzeczywiście centymetry zabrakły, żeby Ruch zdobył bramkę. Duży błąd w ustawieniu obrony Górnika. Obrony, która myślę jest bardzo niepewna, nie tylko w tym spotkaniu, ale w poprzednich również.
Osiński teraz troszeczkę na oślep w pole karne i znowu Borys Peskowicz. Krótkim, zdecydowanym ruchem teraz wprowadził piłkę do gry. Papeczkis z pominięciem Smirnowsa od razu do Tomasza Hajty. I kolejna długa piłka, tym razem krosowa w poprzek, po przekątnej boiska, ale zagrana tak, że Madejski nie miał najmniejszych szans, żeby do niej dojść.
Tak, to wyglądało w wykonaniu Tomka jak takie klasyczne wybicie, przeniesienie ciężaru gry na drugą stronę boiska, żeby, żeby gdzieś spowodować, że przeciwnicy będą musieli zacząć rozgrywać piłkę od własnej bramki, a, a my może zewrzemy szyki, zorganizujemy się i postaramy się odebrać na ich połowie tą piłkę.
Te przerwy, gdy piłka nie jest w grze, zawodnicy obu drużyn teraz mm, bardzo często wykorzystują na poprawienie swojego ustawienia, na doprowadzenie go do takiego stanu, jaki został narysowany przez, przez trenerów szatni. Kiżys zagrał piłkę górą. Dobra asekuracja Marcina Klaczki. To piłkarz, który ma ponad trzydzieści występów w Ekstraklasie na koncie. Mowa o środkowym obrońcy Marcinie Klaczce. Ale większość z nich w Groclinie, także około dziesięciu, nie pamiętam dokładnie, w ruchu, w ruchu Radzionków. Hajto. Oj, pomylił się teraz jego przeciwnik, to był Osiński. Hajto w pole karne! I jeszcze Kiżys! W ostatniej chwili przeszkodził mu rywal.
Bardzo ładna akcja Tomka Hajty, poszedł tutaj prawym skrzydłem. Wydaje mi się, że gdzieś tam jeszcze puścił piłkę między nogami jednego z chorzowian. Później, tak jak wspomniałeś, błąd Osińskiego i to bardzo duży, który mógł kosztować utratę bramki, bo dośrodkowanie też było bardzo dobre i tutaj możemy powiedzieć, że w tych akcjach podbramkowych jeden jeden. Jedna bardzo ciekawa akcja ze stałego fragmentu gry po stronie Ruchu i tutaj akcja z gry pod bardzo ładnym dośrodkowaniem.
Gdyby któryś z piłkarzy niebieskich nie przeszkodził Kiżysowi, to pewnie mielibyśmy co najmniej strzał w światło bramki, a co za tym idzie, być może również gola dla Zabrzan. Janoszka. Janoszka, on wręcz szuka pojedynków, szuka bliskiego kontaktu z przeciwnikiem, po czym, po czym chce go ograć. Teraz nie wszystko mu się udało. I od bramki rozpocznie Peskowicz. Brzęczek. Kiżys. Gołoś. Piłka poza boiskiem, grę wznowi Ruch. Osiński chciał zagrać do tyłu, do Golema, ale blisko obrońców Ruchu. Byli napastnicy Jarka, ależ jest okazja Jarka! Jest rzut karny dla Górnika Zabrze!
Duży błąd ustawienia defensywy Ruchu. Tutaj w zasadzie taka przypadkowo odbita piłka głową przez Tomka Hajtę po rzucie z autu. Chorzowianie mocno się pogubili. Wydaje mi się również, że tutaj Mioduszewski popełnił błąd za późno, po prostu wyszedł do tej piłki, no i
Pytanie, czy, czy rzut karny?
z tego ujęcia kamery widzimy, że karnego nie było.
Stąd te protesty, tak Roberta Mioduszewskiego, jak też e, piłkarzy Ruchu grających w polu. Czerwoną kartkę dostaje Robert Mioduszewski. To jest kara indywidualna i w tej... Teraz mamy siódmą, to wszystko zdarzyło się właściwie w szóstej. W tej szóstej minucie losy Ruchu w tym meczu stoją pod dużym znakiem zapytania. A cały czas mamy tę kwestię, czy Mioduszewski faulował Jarkę.
Skądś znam taką historię, tak jak wspominałeś, ten ostatni mecz wygrany przez Ruch również tak, taki przebieg miał, również czerwona kartka dla bramkarza. Również yy, był w tym spotkaniu rzut karny dla Górnika, skończyło się dwa jeden dla Ruchu. Natomiast wracając do tego, co powiedziałeś, no bardzo, bardzo odważna decyzja sędziego. Myślę, że nie było rzutu karnego. Myślę, że Robert Mioduszewski rzeczywiście popełnił błąd, bo sprowokował sytuację, po której sędzia mógł ten karny odgwizdać. Za dużo się wahał, za późno wyszedł z bramki, natomiast ja prawie w stu procentach jestem przekonany, że później cofnął zarówno tułów, jak i ręce, tego rzutu karnego nie powinno być.
On był cały czas daleko od Jarki. To nie było tam takiej sytuacji bardzo stykowej. Jarka ewidentnie go szukał, zagrał sobie piłkę obok i przelatując, przeskakując nad bramkarzem, szukał tego właśnie zawodnika w ekipie, w ekipie Ruchu. Sędzia uznał, że go znalazł. Tyle. Natomiast nie było tam uderzenia, nie było tam podcięcia, nawet nie wiem, czy było zahaczenie.
Ja myślę, że nie było dosłownie nic, na pewno nie było kontaktu, natomiast no, Jarka zachował się jak napastnik. Uważam, że w tej sytuacji na stu napastników dziewięćdziesięciu dziewięciu by się tak zachowało i tutaj trudno jest mieć do niego pretensje. On po to wychodzi na boisko, żeby, żeby właśnie w takich sytuacjach tak się zachować. Zachował się bardzo dobrze, natomiast tak jak powiedziałem, no wydaje mi się, że sędzia tutaj popełnił duży błąd, który może mieć decydujący wpływ na losy tego spotkania.
No właśnie, Matko Perdic za chwilę zamelduje się w bramce Ruchu i od razu będzie miał bardzo trudną rzecz do zrobienia. Zobaczymy, jak sobie Chorwat grający z numerem trzydzieści poradzi. Oczywiście jest to zmiana, schodzi z boiska Grzegorz Bąk. Zobacz, Mariusz, nawet o nim nic jeszcze nie zdążyliśmy powiedzieć. A to przecież piłkarz świetnie kojarzony przez kibiców Górnika Zabrze, bo właśnie tu zagrał dla tego klubu około stu czterdziestu meczów w Ekstraklasie.
Tak jak mówiłem przed spotkaniem, Grzesiu to na pewno miał bardzo konkretne cele przed sobą postawione i na pewno miał być tym decydującym o akcjach ofensywnych. W tej chwili, w tej chwili ten cały plan wziął w łeb, trener musiał zareagować. Jednocześnie środkowa linia ruchu, ta trójka grająca z Grzesiem Bąkiem właśnie, Baranem i Pulkowskim w środku jest osłabiona. No bardzo, bardzo trudne chwile przed ruchem.
Piłka ustawiona na jedenastym metrze. Ustawił ją Tomasz Hajto. Hajto! jeden zero, ależ pewnie, ależ spokojnie zrobił to środkowy obrońca Górnika Zabrze.
Bardzo dobrze Tomek uderzył rzut karny. Myślę, że tutaj bramkarz nie miał najmniejszych szans i, i należy mu tylko współczuć, bo Matko Perwić jest debiutantem. Jest to jego pierwszy mecz w barwach Ruchu w lidze i, i nie dotykając piłki musi ją wyciągnąć z siatki. No na pewno nie takiego debiutu sobie życzył i na pewno jemu również nikt tako, takiej sytuacji nie życzył.
Pytanie, jak on do tego, jak on potem do siebie dojdzie? Popatrzmy jeszcze raz. Tomasz Hajto postraszył, a potem uderzył. I za chwilę taki oto gest mógł, mógł wykonać piłkarz Górnika Zabrze. Pytanie, jak z tego wyjdą też pozostali piłkarze Ruchu. Oni nie najgorzej rozpoczęli ten mecz, mieli swoją szansę, mieli groźną sytuację. Nie przyjechali tutaj po to, by, by bronić tego bezbramkowego remisu, a teraz będą niemal cały mecz grali w dziesiątkę. Pulkowski faulowany.
Na pewno w tej chwili będzie bardzo trudno yy, chorzowianom przejść pod pole karne yy, drużyny Górnika. Na pewno tutaj będą wzmocnione siły, ponieważ jest dobry wynik dla Górnika, ale jeszcze mają przewagę jednego zawodnika. W związku z tym właśnie takie sytuacje, jak mamy w tej chwili, rzut wolny z bliskiej odległości, z takiego miejsca, gdzie bardzo często padają bramki, gdzie jest łatwo po prostu tą piłkę umieścić w siatce. Jest to bardzo ważna sytuacja i tutaj rzeczywiście, jeżeli można mówić o jakichkolwiek szansach Ruchu, to należy ich szukać właśnie w takich stałych fragmentach gry.
No tak, teraz niebiescy muszą szukać właśnie takich momentów, bo to jest taka bezpieczna sytuacja, gdy można zaskoczyć bramkarza. Sokołowski prosto w mur. Trochę za nisko uderzył piłkę Tomasz Sokołowski. Toni Golem. Osiński. A teraz długa piłka na Marcina Fabusza, ale trochę za długa. Smirnow do Hajty. Pawelec. Gołoś. Stracił piłkę Konrad Gołoś. Janoszka. Fabusz.